E, sorry, bardzo sorry, że to, że mnie nie było przez dwa trzy tygodnie, albo może więcej, czy tam mniej. Nie wiem, ile mnie tam nie było, ale wiecie, szkoła obowiązki, jestem czwarta klasa, więc już więcej obowiązków mam, więcej zajęć pozalekcyjnych, więc nie mam takich, że wyrównawczych, bo się dobrze uczę i ogólnie mam wzorowego już cztery lata, pierwszej, drugiej, trzeciej i czwartej klasie już też mam. Nie wiem jeszcze, ale coś tam pani mówiła, że ja zasługuję na wzorowego i w ogóle, więc dobrze się uczę. Cały czas mam szóstki, piątki, mam dwie czwórki tylko, dwie czwórki w tym roku na razie, no to więc bardzo dobrze, a tak do końca piątki i szóstki, no najwięcej to mam piątek, bo u nas szóstek nie ma za bardzo, dobra, więc żeby nie przyciągać, to dzisiaj będą fakty o mnie, będę robić dwie części, część pierwsza i część druga. E, może, żeby wam nagrodzić, zrobię dzisiaj jeszcze siedem filmów, jak po tym, powiem wam papa, no to wtedy będę robić może kolejny odcinek, nie wiem, czy tak będzie, czy tak nie będzie, zobaczymy. Dzisiaj robię część pierwszą, to będzie takie króciutkie, nie wiem, dwa, trzy zdania, fakty o mnie, a później zrobię, już będą zaplanowane, nie wiem, dzisiaj już chyba nie zdążę, bo już od godziny osiemnasta pięćdziesiąt dwa, czyli już jest za osiem minut, będzie już, za osiem minut już będzie siódma, a jest szósta pięćdziesiąt trzy, no osiemnasta pięćdziesiąt trzy, więc do, czekajcie, ee, za siedem minut, no już za siedem minut będzie już siódma, no siódma. Dobra, więc już nie będę miała czasu napisać kilka faktów o mnie, myślę nad swoimi faktami w ogóle, więc może jutro czy tam pojutrze, jak będę miała czas. Sorry, że jak na przykład przez kilka dni mnie nie będzie i nie będę nagrywać odcinków, to też akurat nie jest moja wina, mam dużo zająć. Nie o to chodzi, że, że ja zrezygnuję z kanału, bo ja nie rezygnuję, tylko że e, ja wam mówię, wiem, że trochę to jest smutna wiadomość, że jak kilka dni mnie nie będzie, to ja zrezygnuję z kanału. Mój kanał dalej będzie trwał, ale ja już na nim nie będę nagrywać. Albo rezygnuję, usuwam, albo on będzie, ale nie będę nagrywać, bo ja po prostu albo zapomnę, albo nie będę miała czasu, więc bardzo was przepraszam. Dobra, żeby nie przyciągać. Ja nazywam się Wiktoria Niedzielska, chodzę do klasy czwartej, tak jak wam wspominałam na początku, szkoły podstawowej numer jeden. Mieszkam w Szprotawie. E, mieszkam w Szprotawie, to jest bardzo ładny kraj. E, w ogóle, czy miasto, nie, nie, nie kraj, miasto, mieszkam w mieście. E, To jest bardzo fajne miasto, lubię w tym mieście mieszkać, mam dużo koleżanek i kolegów. E, moją nauczycielka nazywa się Justyna Jezierska. E, mam Facebooka, później e, podam wam link, jeżeli, e, ale to nie dzisiaj, jutro albo pojutrze podam wam link do wszystkich moich stron. Mam Facebooka, Aska, Twittera, W P, Onet, mam dużo kont. Nie wiem, kilka mam tam, Tumblr, Instagram, Instagram, Ask, um, Ask, czekajcie, W P, Onet, Facebook, nie no, dużo Twitter, dużo bym wymieniała, bo mam bardzo dużo kont, Tumblr, nie wiem, czy taką stronę Picasso, mam bardzo dużo stron, um, YouTube oczywiście, no i tylko te, tylko to faktów, nie wiem, nie wiem, nie pamiętam, nie naliczyłam ile to faktów, ale ich jest bardzo mało, więc nagram jutro, pojutrze, czy któregoś dnia część drugą, a więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa! Oczywiście łapka w górę!